Apetitos! Apetitos i meninos.
Dawaj.
Nagrywasz to?
Atakiem.
Za zdróweczko to się mogę.
Po 55 godzinach na nogach.
Apetitos.
155.
Ale tam dobrze, niech nie przesada.
155 godzinach na nogach.
Coś tam przybranżowo. Zdrowie. I zakład to zakład.
Ale śmierdzi w chuj.
I ci drugą jeszcze. Pokaż.
Bo będzie git.
Nie, tam ty naturatem nie podpierdala.
Pokaż. Malinka,
Jaka smaczna. Smacznego, kolego. No i co? I możesz to znowu wyjebać, no założyłeś się, tak? Ja bym się nigdy o to nie założył, bo ja bym nie dał rady czegoś takiego wziąć. Po prostu nie dałbym rady. On jest niemożliwy, on się tak napierdolił, kurwa, znowu. Zostaw sobie na chwilę, daj szluczka ci dam. Daj mi szluczka, daj, zakupię to. Przerwę zrób sobie.
No ja to zamyka na raz.
Na raz? Nie świruj, nie wierzę. Nie da rady. Nie da rady, ni chuja. Na raz? Na raz? Skurwysyn jebany. Ty jesteś pierdolnięty. Kurwa, czyś mi się tu nie najebał, bo się będę dźwigać musiał. No! Ale Piotrek, powiem ci, że jesteś kocurem, nigdy bym tak nie dał rady. Rosia. Rosia. Rosia, nie, bez kitu. Powiem ci, że jestem w szoku. Grubi Rosia. Powiem ci, że grubo. Ale bez zbliżenia zrobię.
Dobra.
Sas!
Szacunek.
Nie.